Cześć, jeżeli jesteś na początku swojej biznesowej drogi, to na pewno potrzebujesz strony internetowej, ale może niekoniecznie jesteś na takim etapie finansowym, że możesz sobie pozwolić na zakup profesjonalnej usługi budowania no, takiej prawdziwej, profesjonalnej strony internetowej. E, więc jeżeli jesteś na takim etapie, no to ja Ci dzisiaj pokażę, jakie masz opcje własnoręcznie taką stronę internetową zbudować. Mamy na rynku dostępne narzędzia, mm, e, które pozwalają Ci zbudować stronę internetową samemu przy odrobinie jakiejś tam umiejętności pracy przy komputerze, ale jeżeli nawet nie masz takich umiejętności em, czysto technicznych z, z zakresu I T, to jest bardzo dużo poradników na, na YouTubie internetowych, które krok po kroku przeprowadzą Cię przez proces budowania strony internetowej. Jak bardzo serdecznie chociażby polecam e, kanał e, Krzysztof Gonek, to jest NetGonek, jak dobrze pamiętam, gdzieś tam podlinkuję, podlinkuję e, jego, mm, e, jego kanał na YouTubie tutaj pod, pod filmem, bo on bardzo fajnie, w prosty sposób, krok po kroku pokazuje, w jaki sposób taką stronę internetową na WordPressie za pomocą Elementora możesz zbudować. Ale Elementor no, wymaga troszeczkę więcej już y, umiejętności i ja co prawda jestem zwolennikiem Elementora, no tutaj na tym nagraniu chciałem Ci pokazać, że masz jeszcze inne alternatywy, chociaż do tego Elementora i tak będę Cię em, zachęcał. Tutaj na bazie e, moich stron internetowych pokażę Ci, jak ja samodzielnie takie strony internetowe zbudowałem. To jest strona internetowa, jak widzisz, Fundacji Świadomego Przedsiębiorcy, czy jednego z moich projektów. Więc mamy tutaj prostą stronę internetową z zakładkami, które są oddzielnymi podstronami, e, gdzie każda strona jest odpowiednio responsywna, bo też nad tą responsywnością troszeczkę pracowałem, e, więc mamy fajne zakładki, mamy fajną, prostą stronę internetową, która jest czytelna i ją tworzyłem sam. Tutaj tak samo inny projekt, czyli mojego klubu golfowego, gdzie też tą stronę budowałem samodzielnie. Są różnego rodzaju zakładki, różnie się ta strona zachowuje, też są oddzielne podstrony i, i wszystko, taką stronę też jesteś w stanie samodzielnie zrobić. Czy tutaj na przykład jest projekt strony internetowej, która jest już one page'em, czyli nie ma oddzielnych zakładek, ale również jest menu, które przekierowywuje nas do określonego miejsca na stronie internetowej za pomocą tak zwanych kotwic. Tutaj na przykład strona internetowa dla jednego z moich klientów, którą też robiliśmy. Tutaj co prawda miałem już szablon graficzny gotowy, tylko i wyłącznie miałem ją postawić na, na, na WordPressie właśnie za pomocą Elementora. Czy tutaj strona internetowa mojej wspólniczki, która prowadzi biuro księgowe. Strona jest jeszcze na wczesnym etapie budowy, no ale też już jakiś szablon jest naniesiony, więc też możesz zobaczyć, czy moja na przykład, moja prywatna strona internetowa, którą też sobie zrobiłem taką wizytówkę, że jak ktoś chce poznać bliżej, czym ja się zajmuję, no to może taką stronę internetową sobie odwiedzić. I takie wszystkie te strony internetowe zostały zrobione bezpłatnie, tylko i wyłącznie za poświęcenie mojego czasu, mojego zaangażowania. I to jest, tak jak powiedziałem, wszystko na Elementorze, ale masz jeszcze do dyspozycji takie kreatory, page buildery, które pozwalają Ci w trochę prostszy sposób, bardziej intuicyjny tworzyć strony internetowe. I taką stroną na przykład jest Wix, gdzie tutaj możesz budować też na ich domenie, na ich serwerze, no ale wtedy masz odnośnik zawsze twoja strona internetowa kropka wix kropka com na przykład, może to w ten sposób wyglądać, ale wtedy na przykład nie musisz płacić jeszcze za, za swoją własną domenę. Czy mamy jeszcze taką stronę jak Site jeden dwa trzy, kto też jest takim page builderem, który no, pozwala Ci w bardzo prosty sposób zbudować stronę internetową. Natomiast jeżeli zdecydujesz się na założenie, wykupienie swojego własnego hostingu, na przykład na nazwie kropka p l, na home kropka p l, na Zenboxie, który serdecznie polecam, czy sam w tym momencie testuję taki serwer jak Hostido. Bardzo tanie rozwiązanie w porównaniu do, do, do rynkowych i tutaj też mamy możliwość kupowania swoich domen, stawiania swoich, swoich stron internetowych. Wystarczy tutaj na swoim, na swoim koncie hostingowym zainstalować aplikację WordPress i dodać odpowiednie wtyczki, czyli właśnie w tym przypadku Elementora. No tutaj nie będę wchodził w szczegóły, jeżeli będzie Cię to interesowało i będziesz miał taką potrzebę, żeby Ci w tym pomóc, no to zapraszam do, do, do kontaktu, na pewno Ci w tym pomogę. Natomiast tutaj pokażę Ci, jak ten Elementor wygląda na przykładzie właśnie tutaj strony Fundacji Świadomego Przedsiębiorcy. Czyli tutaj mam już na swoim, mam wykupioną domenę, mam wykupiony hosting, jest to wszystko tam połączone i mam zainstalowanego WordPressa, na którym jest zainstalowany właśnie Elementor. Elementor to jest wtyczka, która pomaga właśnie w taki prosty, intuicyjny sposób budować stronę internetową. Czyli tutaj mamy środowisko WordPressa i na WordPressie każdą stronę mogę edytować właśnie za pomocą wtyczki, jaką jest Elementor. No i w tym momencie otwiera mi się kreator Elementora. No dajmy mu chwilę, żeby się załadował. Tak wygląda kreator Elementora i to jest nic innego jak edytor bloków, który możemy za pomocą odpowiednich elementów nanosić na naszą stronę internetową do każdej oddzielnej sekcji. Tak, bo strona internetowa jest budowana w sekcjach i w tej sekcji ustawiamy sobie kolumny oraz zawartość każdej, każdej kolumny w bardzo prosty, intuicyjny sposób. Zobacz, ja tutaj na potrzeby przykładu dodam nową kolumnę. Tutaj w ogóle też zanim dodam, pokażę Ci, że możesz korzystać już z gotowych propozycji, z tak zwanych szablonów, zarówno szablonów całej strony, jak i szablonów pojedynczych bloków. Więc jeżeli nie masz na przykład pomysłu na jakiś konkretny blok, który by przedstawiał na przykład Twoją załogę, to możesz dodać gotowy szablon i później go edytować. Ale to sobie zosta-, zostawimy. Teraz dodamy pustą stronę. Możemy tutaj, tak jak widzisz, zdefiniować, z ilu bloków ta sekcja ma się znajdować. Oczywiście jeżeli dodasz, dodasz z jedną kolumną, no to tych kolumn możesz sobie powielać i robić sobie więcej. I teraz jeżeli chcesz to dodać zawartość do tej kolumny, no to tutaj z elementów gotowych z Elementora dodajesz określone elementy, które Cię interesują. Czyli na przykład chcę dodać jakiś nagłówek, chcesz dodać, żeby po drugiej stronie był jakiś obraz czy jakieś zdjęcie i pod tym nagłówkiem chcesz, żeby jeszcze był na przykład dodany jakiś tekst i pod tym tekstem na przykład, żeby był przycisk do interakcji, wiadomo, że zawsze call to action. Widzisz, w bardzo szybki sposób zbudowałem już um, sekcję, nową sekcję na, na mojej stronie internetowej. Jedynie później ją aktualizuję, czyli po prostu dodaję konkretny tekst, który chcę, żeby tutaj był widoczny. Mam oczywiście dużo możliwości edycji tego tekstu, edycji czcionek. Mogę sobie ten tekst przesuwać, wyjustować, wyśrodkować. Naprawdę dużo jest możliwości modyfikacji, ale to jest tak bardzo proste, intuicyjne, szczerze powiedziawszy, wystarczy kilka materiałów na YouTubie, właśnie na tym kanale, chociażby NetGoNet, sobie obejrzeć, żeby naprawdę taką prostą stronę internetową być w stanie zbudować. I później po zmianach robimy sobie aktualizację, wychodzimy i nasza strona jest, jest w tym przypadku już gotowa. No oczywiście ja tego nie zapisałem, bo nie chcę sobie tutaj strony internetowej swojej psuć, ale chodziło tylko i wyłącznie o podanie przykładu, tak żeby Cię zainspirować do tego, że nie musisz się obawiać, że na początku swojej drogi biznesowej wydać kilka tysięcy, bo to powyżej trzech, czterech, nawet czasem dziesięciu tysięcy wołają sobie za stworzenie takiej strony internetowej, więc jeżeli dysponujesz, dysponujesz swoim czasem, no to warto tutaj nauczyć się zbudować taką prostą stronę internetową. No chyba że masz już odpowiednie środki i chcesz wystartować naprawdę z fajnym poziomem, no to już polecam wydać te kilka tysięcy na profesjonalną stronę internetową, ale tak jak mówię, nie zawsze jest to konieczne. Także jeżeli podobają Ci się tego typu case'y, to zaobserwuj nasz kanał na YouTube Odyseja Przedsiębiorczości. Tam będę wrzucał więcej takich materiałów, więcej takich case'ów, więcej takich porad, które możesz zastosować u siebie w biznesie, ale też polecam zajrzeć na kanał, bo znajdziesz tam inne treści, nie tylko tego typu. Także pozdrawiam serdecznie, zapraszam do kontaktu, jeżeli byś potrzebował takiego wsparcia, jeżeli chciałbyś ze mną popracować nad rozwojem swojego biznesu, no to jestem do dyspozycji. Do zobaczenia i cześć.